Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj Alina Osieniecka, pracownik, przewodniczka, pracownik Centrum Informacji Turystycznej mieszczącego się w, na dworcu P K P w Radomiu. Sama o sobie mówi zakręcona radomianka. Witam bardzo serdecznie.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Dzisiaj wyjątkowy gość, bo jesteśmy w przededniu Święta Wszystkich Świętych, później Dnia Zadusznego. Chciałem powspominać troszeczkę o tych, którzy odeszli od nas w tym roku i chociaż tylko niektórych uda się wspomnieć, bo odeszło bardzo wiele zasłużonych osób w tym roku od nas, no to niektórych musimy wymienić. Nie, nie możemy wszystkich, bo zabrakłoby czasu tak naprawdę na kilka spotkań nawet, ale kilka bardzo ważnych postaci.
Mhm.
Pani Alino, dla Pani najważniejsza osoba, która odeszła w tym roku?
W tym roku dla mnie najważniejsza osoba to pan Zakrzewski, autor Korowodu Dziejów. Jest to książeczka napisana wierszem, jest około pięćdziesięciu zwrotek i ja już nauczyłam się około piętnastu i dzięki tej książeczce, dzięki tym zwrotkom młodzież i dzieciaków ze szkół radomskich oprowadzam i opowiadam o zabytkach Radomia.
Czyli ważna dla Pani osoba, chociaż nie znała Pani osobiście.
Nie, osobiście nie poznałam, ale na pewno odnajdę grób i panu Zakrzewskiemu zapalę znicz.
Mhm. Zbigniew Orzeł, adwokat i obrońca w procesach politycznych.
No proszę Państwa, broniąc w rozprawach sądowych jako adwokat tych osób, które zostały aresztowane, no dzięki jego pracy możemy dzisiaj rozmawiać spokojnie i być w tym miejscu, w którym jesteśmy.
To wymagało wówczas olbrzymiej odwagi. To nie to, co, co teraz, że teraz sprzeciwić się jest dużo prościej.
No na pewno. No mamy tą demokrację, więc a, można teraz mówić swobodnie, ale wtedy pewne poglądy trzeba było dobrze się zastanowić, ponieważ mogły być konsekwencje nawet dla rodziny.
Mhm. Bogumił Ferenstein.
No pana Bogumiła seniora poznałam, proszę Państwa, kiedy już był nobliwym człowiekiem i poznałam go w osiedlu przy ulicy Mroza. Tam pomagał mieszkańcom, dzieciom, a szczególnie młodzież i dzieciaki, i dzieci bardzo lubiły pana Bogumiła ze względu na to, że organizował to życie kulturalne. Pomagał w organizowaniu wycieczek, placu zabaw, zawsze służył tą dobrą radą, jak ci mieszkańcy mają postąpić, gdzie napisać, do kogo wyciągnąć jakieś słowo z zapytaniem, żeby ich pomysł został zrealizowany.
Mhm. Tadeusz Derlatka, ja go osobiście poznałem będąc jeszcze nastolatkiem. E, zaczął piastować wówczas funkcję e, przewodniczącego Rady Miejskiej. E, osoba, na której pogrzebie spotkała się praktycznie cała klasa polityczna Radomia, od prawa do lewa.
Ja pana Tadeusza kojarzę z budynkiem N O T u. Często go widziałam albo spacerującego w stronę budynku, albo już wychodzącego, ale też przewijał się, zaglądał do nas do informacji turystycznej. Zawsze jakieś ciekawostki, co jeszcze można by poprawić, ale też jest autorem projektu pomnika siedemdziesiątego drugiego Pułku Piechoty.
Pomnika. Ważna, ważna postać niewątpliwie dla Radomia. W tym roku zmarł również nasz honorowy obywatel naszego miasta, ojciec Hubert Czuma.
No otóż pasterz akademicki był wielokrotnie przesłuchiwany, był duszpasterzem Solidarności. No i proszę Państwa, był wielokrotnie przesłuchiwany, był internowany, więc to, co w tamtym czasie zaznał tego cierpienia, no nikt nie, nie zwróci już.
Mhm. No i y, akademicy, pan profesor Dyr, pani doktor Dorota Mazurek, wieloletnia dyrektor kolegium nauczycielskiego, współtwórczyni tego kolegium. Z tego kolegium no, sporo, sporo, bardzo wielu y, nauczycieli w naszym mieście y, się wywodziło.
Tak, ale jeszcze pani Dorota była redaktorem książki Kobiety w literaturze i kulturze.
Mhm. Więc tak naprawdę no, duże straty w tym roku, jeśli chodzi o osoby, które nas opuściły. Ale skoro jesteśmy przy tym święcie, to chciałem też zapytać o tą może jaśniejszą stronę. Zacznijmy może na początku od paradoksalnego pytania. Co to jest w ogóle cmentarz?
Proszę Państwa, cmentarz to miasto spoczynku, spoczynku wiecznego, ale zarazem miasto ciszy. Kiedy wejdziecie Państwo na cmentarz, czyli ten teren ogrodzony, gdzieś ten gwar ulicy zanika. Tak jakby była, otaczała nas cisza. A skąd cmentarz? To miejsce pochówku, gdzie e, Po, w momencie śmierci rodzina za, zajmuje się po, pogrzebem, gdzieś to ciało trzeba złożyć. I proszę Państwa, tego, ten teren wydzielony za murami miasta, no dzisiaj niektóre cmentarze są w środku miast, ale w dawnych czasach, w lata siedemdziesiąte osiemnastego wieku, ukazem carskim nakazano za murami miasta wytyczyć osobny teren miejsca grzebalnego.
Wcześniej te cmentarze znajdowały się w mieście i były przy parafiach.
Przy, były przy kościołach parafialnych. Ale dlaczego zlikwidowano czy zakazano dalszych pochówków przy kościołach? Ze względów sanitarnych, ponieważ groby w mieście przy kościołach, wody opadowe przepływały przez zwłoki, ciało materializuje się przez dwadzieścia lat, a zostają tylko części twarde, czaszka, kości. I proszę Państwa, zarazy, choroby. Woda gruntowa była skażona właśnie tymi bakteriami, no i umieralność była prawie pięćdziesiąt procent. Kiedy nakazano ten, wytyczyć ten teren daleko za murami miasta, obowiązywały pewne zasady. Teren musiał być ogrodzony, musiał być wyznaczony dozorca, dzisiaj byśmy powiedzieli kierownik. Nie wolno było spacerować, czyli nie wolno było sobie skracać drogi z zakupami, tak jakbyśmy dzisiaj powiedzieli Limanowskiego, Dębowa śmigamy z zakupami, ale również nie było wolno wypasać zwierząt i suszyć bielizny, bo kierownik mieszkał na terenie cmentarza.
Mhm. No to nieciekawe <laughs> miejsce, powiem szczerze, do zamieszkania.
No ale proszę Państwa, jeżeli była praca, musimy pamiętać, że Radom był miastem rolniczym, prawda? Tu gdzie dzisiaj Żeromskiego były działki, a teren dzisiejszego cmentarza jest oddalony od miasta Kazimierzowskiego, od rynku ponad kilometr.
Mhm.
Dzisiaj mamy asfaltową ulicę Limanowskiego, prawda?
Limanowskiego.
Ale wtedy to był teren grząski, jeżeli było sucho, więc ten kondukt pogrzebowy w miarę e, twardym podłożem wędrował. Ale jeżeli popadało troszeczkę, to proszę Państwa, już trzeba było brodzić, a zwłoki w trumnie niesiono na ramionach.
Czyli i tutaj ten paradoks się ujawnia, że cmentarz to tak naprawdę, w cmentarzu tak najbardziej chodzi o życie, o bezpieczeństwo i żyjących.
Tak. Tak, ze względów sanitarnych, żeby choroby się nie szerzyły, więc zakazano do wygaszenia cmentarze przykościelne.
Mhm. A co ciekawego mogą radomianie i ich goście, kiedy pojawią się na radomskich nekropoliach, zobaczyć? Co warto odwiedzić?
Proszę Państwa, proszę Państwa, ze mną Cały tydzień możemy po cmentarzu wędrować i zobaczycie cmentarz zupełnie innymi oczami.
A jeśli nie mamy tego tygodnia, tylko mamy godzinkę dodatkowo przy okazji, kiedy, kiedy odwiedzamy groby naszych najbliższych.
Proszę Państwa, bardzo proszę zwrócić uwagę w tym czasie takim zamyślenia o osobach, które od, o które od nas odeszły. Proszę zwrócić uwagę na groby, z jakiego materiału zostały wykonane. Zobaczycie Państwo, piaskowiec biały, żółty, czerwony. Nagrobki żeliwne. Zobaczycie z lastryka nagrobki. Ale nie, to są, nie są to zwykłe takie nagrobki, ale jeszcze one mają odpowiednie kształty, które nazywamy cipusami, stallami, baldachimami, sarkofagami.
Każdy okres miał swoją modę pogrzebową?
Można by powiedzieć, że tak, ale jeszcze było to uwarunkowane majętnością rodziny. Bo proszę pamiętać, że bezrobocie było duże, prawda? Jeżeli był grób stawiany typu baldachim, to jest cztery kolumny i taka kopuła, to proszę Państwa, rodzina naprawdę musiała mieć sporo pieniędzy, aby ufundować zmarłemu taki nagrobek.
A co jeśli chodzi o symbolikę na tych nagrobkach?
Proszę Państwa, tutaj rozróżniamy symbolikę śmierci, zmartwychwstania, żalu i proszę Państwa, i tego życia wiecznego. Symbolika śmierci to znajdziemy czaszkę, znajdziemy na nagrobku piszczele. Symbol zmartwychwstania to liść palmy, korona cierniowa. Symbole żalu to całun, kir, welon. I będąc na cmentarzu,
Te symbole, jeszcze wejdę w słowo, te symbole były tak stosowane, że jak człowiek żył takimi symbolami, później ozdabiano jego grób? Tak to było?
można, ta, można tak określić, albo też po prostu wyraz, wyraz tego żalu rodzinnego, że tej osoby zabrakło, była ważna dla rodziny albo była jedynym żywicielem. I na przykład, proszę Państwa, jest, bo jeszcze oprócz symboliki są inskrypcje. I na przykład na naszym cmentarzu radomskim jest,
Mówimy cały czas o tym na Limanowskiego.
cały czas mówimy na Limanowskiego, chociaż symbolika, te cztery rodzaje, proszę Państwa, dotyczy każdego cmentarza, gdzie te symbole się pojawiają.
Mhm. Mhm.
Także znając cmentarz radomski i symbolikę tą radomską, mogę z Państwem wejść na każdy cmentarz i tą symbolikę wyjaśnię, która jest.
Mhm. Inskrypcje. Mówiła Pani o inskrypcjach.
Inskrypcje. No proszę Państwa, z inskrypcji ma, można bardzo dużo się dowiedzieć, bo oprócz imienia i nazwiska, ile lat żył lub y, data urodzenia, zgonu, Ale też, proszę Państwa, kim ta osoba była. I na przykład jest na naszym cmentarzu taka inskrypcja e, najukochańszej żonie dziewięcie, dziewięciorga dzieci, w głębokim żalu kochający mąż. Albo zmarła w czwartej wiośnie życia.
Mhm.
Czyli już po przeczytaniu tego fragmentu inskrypcji wiemy, że dziewczynka żyła cztery lata.
A mamy jakiegoś wyjątkowo interesującego, wyjątkowo interesującą osobę, która została pochowana na cmentarzu radomskim?
Proszę Państwa, bym powiedziała tak, cmentarz jest podzielony na części, ponieważ był, rozrastał się na przestrzeni lat i ta najstarsza część to jest za dzwonnicą, za dzwonnicą i oznaczona jest wielką literą A.
Mhm.
I proszę Państwa, fonetycznie A i A, no Państwo powiedzą, no kobitko, mówisz w literę A, ale zapisując kwaterę pięć A wielkie i pięć A małe, to są dwa różne rejony oddalone od siebie prawie czterysta metrów na naszym cmentarzu przy ulicy Limanowskiego.
Mhm.
Czy yy, bym powiedziała tak, jest yy, od niedawna kaplica biskupów radomskich. W tej części dzwonnicy po prawej stronie, gdzie troszkę wcześniej były takie obrazy, jak komuś nie pasowało w domu, Matka Boska z otwartym sercem, Pan Jezus.
Mhm.
Mieszkańcy Radomia przynosili i wkładali do tej kaplicy te obrazy, no bo mówią, że obrazu świętych się nie wyrzuca, więc no takie było zbiorowisko. Ale w momencie, kiedy po śmierci biskupa Chrapka okazało się, że no nie mamy takiego miejsca i dobry pomysł, bo właśnie w tej części po prawej stronie w naszej dzwonnicy utworzono kaplicę biskupów radomskich. Jest tam pochowany biskup Siczek i biskup Materski.
Materski.
I proszę Państwa, i tu bardzo proszę, jak będziecie wędrować, zajrzyjcie. Na pewno będzie już, bo byłam przedwczoraj, drzwi są zamknięte, ale są szybą ym, zabezpieczone. Może będą te drzwi otwarte. Bardzo proszę, abyście Państwo zerknęli na wprost, zaglądając do kaplicy. Zobaczycie tam mozaikę wykonaną z centymetr na centymetr kostek, wykonaną przez panią Beatę Kępę, radomską plastyczkę.
Proszę Państwa, jest to obraz Matki Boskiej Ostrobramskiej, wierna kopia obrazu Matki Boskiej Ostrobramskiej, która towarzyszyła biskupowi Materskiemu. Jak u niego w pokoju wisiał ten obrazek, to był mały obrazek, ale pani Marzena, pani Beata powiększyła i proszę Państwa, tam około trzech tysięcy kostek tych, tych centymetrowych jest ułożonych tak, że obraz Matki Boskiej Ostrobramskiej towarzyszy biskupowi Materskiemu do dziś dnia.
I tu musimy postawić kropkę, bo nasz czas się niestety skończył. Biegnie błyskawicznie. Alina Osieniecka, przewodnik z Centrum Informacji Turystycznej na dworcu P K P w Radomiu, była moim Państwa gościem.
Do zobaczenia, proszę Państwa, na turystycznych szlakach. Zawsze służę pomocą.
Łukasz Molenda, do zobaczenia i usłyszenia.